No siemaneczko, witajcie znowu, jestem w Radomiu. Jeden z moich dwóch ulubionych kebabów, a więc Anadolu. No nieraz tutaj jadałem kebab, uważam, że ten kebab jest naprawdę bardzo dobry. Przyjechałem ocenić go dla was. No za kebab zapłaciłem w lawaszu trzydzieści złotych, samo mięso i sosy mieszane oczywiście, nie biorę żadnego zbędnego balastu w postaci żadnych warzyw. Ogólnie to jest jakaś wycieczka tutaj. No i czekamy czterdzieści minut na to, żeby to zjeść. Dobra, zobaczcie, jak wygląda kapsalon. Kosztuje dwadzieścia siedem złotych. W życiu nie dostałem aż na takim ładnym talerzyku. Próbuję mojego kebabika. No taki, powiem wam, taki, no nie za duży jest ten kebabik. Za każdym razem dostaję po prostu inaczej złożonego. Lawasz widzę teraz jest taki mięciutki, taki naleśnikowaty. Widziałem, że go smażą, osobno go podgrzewają. Mm, co wam powiem? To jest najlepszy sos ze wszystkich kebabów, które jadłem w Radomiu. Taki ostry, jest po prostu, no super. Nie ma takiego sosu nigdzie. Mięsko też mi bardzo smakuje. Niestety będzie dzisiaj głośno tutaj, bo tu jest taka <laughs> wycieczka chyba z, z Erasmusa studentów. Taki lawasz kosztuje trzydzieści złotych. No i moim zdaniem naprawdę jest pyszny. Mięciutki. No rozpływa się w ustach, naprawdę. Teraz do pana Księżula. Panie Księżulu, tak naprawdę tutaj jest mięso robione rzemieślniczo, więc troszeczkę chyba się pomyliłeś w swojej ocenie i wydaje mi się, że niesłusznie tak oceniłeś ten lokal. Może mięsa nie dają za dużo. No ja, ja dzisiaj wjechałem z kamerą, więc dostałem trochę więcej, ale pokażę wam z innych odcinków, gdzie też jadłem tutaj, ile ważył wtedy. Mm. Pysznie. Mięsko jest pyszniutkie, nie ma żadnych żyłek. Naprawdę pyszna wołowina. Lawasz tak samo jest mięciusieńki. Sosy zarąbiste. Jak dla mnie bomba. Nie wiem, czy nie dostałby tak samo dużej oceny jak Marsimo. Także to jest najstarszy kebab, który istnieje w Radomiu. Ja jeszcze dawno temu jadłem naprzeciwko tam, jak był dworzec autobusowy. Zawsze po saunie jeździłem i jadłem dwa kebaby. Akurat brałem sobie w bułce, bo bułka tutaj też jest bardzo dobra. Do tego sosiki dostawało się kiedyś i herbatkę. No ale to później herbatka, nie wiem, czy za dwa złote, czy za ile tam ta herbatka jest. Moim zdaniem to jest ex aequo najlepszy kebab w Radomiu. Mówię naprawdę z pewną odpowiedzialnością. Marsimo I ten to są najlepsze kebaby. Jeszcze mam jednego w Zanarzu. Byłem tam, niestety mają w niedzielę zamknięte, ale też jest pyszny. No zobaczcie. Szkoda, że jeszcze bąbelków nie ma. Mm. Jest po prostu pyszny. No mistrzostwo świata. Także księżulo, niesłusznie oceniłeś tego kebaba. Może nie jestem takim znawcą jak ty kebabów. Wydaje mi się, że tak powinieneś oceniać. Zamawiać sobie po prostu z samym mięsem, oceniać mięso w ten sposób, a nie wygrzebując go pomiędzy jakieś tam warzyw. Najtańszą wersję. No to by było chyba w porządku. Ale ja jestem głodny nadal. No dobra, zamówiłem sobie drugie, drugą, drugą sztukę. Przyjechałem do domu, ponieważ zamówiłem sobie na wynos jeszcze jednego kebaba, bo się nie najadłem. Tak jak widzieliście, kebabik jest taki, jest w lawaszu. trzydzieści złotych kosztuje. Zobaczymy, ile waży. No waży pięćset dwanaście gram. Jest to samo mięso, lawasz. Tosia, niestety nie dostaniesz tego. Dostałaś kurczaka. Ten lawasz jest, tak, oni tak też wypiekają go sami. To jest naprawdę kraftowy kebab. Cały, łącznie z mięsem, tak jak widzieliście. Lawasz też jest pyszny. Muszę wam coś pokazać. Zobaczcie, tu jest lawasz z mięskiem, tak. No oczywiście kola zero. To jest to? Tosia. Tosia, nie mam mięsa dla ciebie samego. Nie możesz dostać, kotku. Dobra, chodź, wezmę cię. No chodź. Dobra, wezmę cię na rączki. Tosia, jest bardzo to ostre. Jeden raz. Dziękuję. Lawasz mają w jednym rozmiarze. Przed podaniem biorą go do takiego wielkiego grilla. Więc podejrzewam, że on jest na jakiejś olbrzymiej patelni smażony. Kraftowe mięso, kraftowe sosy, kraftowe, kraftowy lawasz. Tu wszystko robią sami. Naprawdę. Naprawdę nie rozumiem księżula. Zgadzam się, Marsimo jest na pierwszym miejscu. Ale moim zdaniem ten kebab zasługuje na miejsce drugie w Radomiu. Chociaż jeszcze mam dwa kebaby, które chcę odwiedzić. Bo jeszcze chcę wjechać do Samiry. Jeszcze jeden mam kebab, który według mnie jest po prostu rewelacyjny. Jest to kebab, w którym byłem też kilka razy, ale ostatnim razem jak tam byłem, to zrobił na mnie bardzo duże wrażenie, bo było pyszne mięso. Także bardzo się poprawił w tym wszystkim, co wcześniej było. Kebab nazywa się Faraon, ale jeszcze o nim będzie. Uważam, że Anadolu zajmuje drugie miejsce po Marsimo, jeżeli chodzi o kebaby w Radomiu. No jest pysznie. Także do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu. O, a jeszcze może jak znajdę, pokażę wam wcześniejsze z Anadolu, może jakieś nagrania, to wrzucę tam pod sam koniec.
Dobry wieczór pani. Dobry wieczór pani. Będziemy testować kebaba. Czy jesteś gotowa na testowanie nowego kebaba z Anadolu? Dobra, powiem wam tak. Pachnie <clears throat> wyśmienicie. To jest mój ukochany kebab, który zawsze jadałem. Zobaczcie, jak mięso wygląda. Wow. I do tego sosik. To jest wygłodniały piesek, który czuje już tak. Zaczekaj, najpierw zważymy. Dobra, zobaczcie, ile jest mięsa. trzysta pięć gram. I to jest krawcina, naprawdę, kraftowe mięsko. Tosia, ją czujesz chyba to mięso, co? Zaraz ci dam. No i fryteczki, zobaczymy ile. Fryteczek jest dwieście dwa. No i suróweczki też fajnie wyglądają. Dobra, próbujemy. Najpierw największy tester, który jest znany mi obecnie. Mam nadzieję, że nikt się nie będzie czepiał do tego, że pies je kebaba. Ale ona troszeczkę dostaje. No i jak to się może być? Fryty też są tłuściutkie. Mm, no sosik też jest mistrzostwo świata. No wydaje mi się, że sosik jest numer jeden. Zobaczcie, jaki sosik w ogóle. Koniec sosia. Ostatni.